Trwają ferie zimowe. Władze Łukowa starają się uatrakcyjnić dzieciom ten czas.
W porozumieniu i wspólnie z naszą spółką PUIK przygotowaliśmy atrakcję. Jedna z tych atrakcji znajduje się za moimi plecami, to dmuchany plac zabaw tutaj na terenie basenu i już dzisiaj nasze dzieci i młodzież mogą z tej atrakcji korzystać. W ostatnim czasie nasz basen łukowski był również przedmiotem dyskusji medialnych, dyskusji na temat jego funkcjonalności i pracujemy nad tym, żeby takie atrakcje wodne, jakie są za moimi plecami, z czasem stały się tutaj standardem, oczywiście zachowując dotychczasową formę tego basenu, czyli takiego rekreacyjnego i sportowego.
W tym roku PUIK zaangażował się w organizację ferii z Osirem. Postanowiliśmy włączyć się to poprzez zorganizowanie naszego wodnego toru przeszkód na Łukowskim Delfinku. Mam nadzieję, że spotka się to z entuzjazmem wśród dzieci, a być może również dorosłych, jeżeli zechcą, mogą z tego korzystać, przynajmniej pilnując swoich pociech podczas korzystania z basenów. Wpisuje się to w strategię naszej spółki, która zachęca do po pierwsze zdrowego trybu życia, do tego, aby korzystać z przestrzeni przeznaczonych do uprawiania sportu. Ponadto to działanie wpisuje się w naszą taką trwałą akcję promocji spożywania łukowskiej kranówki. Ma ona bardzo dobrą jakość i ja osobiście sam ją piję, jak również zachęcam wszystkim do tego, aby zrezygnować z wód butelkowanych na rzecz tego, co płynie w naszych łukowskich kranach.
Te atrakcje, które zostały przygotowane tutaj na terenie naszego basenu Delfinek, to nie jest jedyna forma wyjścia do naszych dzieci i młodzieży. Ośrodek Sportu i Rekreacji przygotował inne atrakcje, ale również pamiętajmy o ofercie Łukowskiego Ośrodka Kultury oraz naszej Łukowskiej Biblioteki i zachęcam do zapoznania się z tą propozycją dla najmłodszych.